Witajcie, dzisiaj będzie PlayStation 3. Przyszedł do mnie chłopak, właściwie ogłoszenie było na Facebooku, że chce sprzedać PlayStation 3, Slimkę z jednym joystickiem. No to mówię, i tam 20 parę gier. No to mówię, dobra. Przyszedł do mnie do domu, przyniósł fatkę zamiast Slimki, która nie działała kompletnie, ale gier rzeczywiście, jak tu widzicie, kilka jest nawet bez pudełka, jest dużo. No to co, pomyślałem sobie, że kupię od niego same gry. Pytam, czy chce sprzedać. Mówi, że dobra. I za parę groszy kupiłem, zobaczcie, tyle gier na PS3. Tutaj mam w tej kolumnie takie, które nie mają okładek, ale płyty są oryginalne. Tu mam wszystkie płyty i ten z oryginalnymi. Te płyty są w naprawdę dobrym stanie. No i tam ostatnie dwie są w ogóle bez pudełek. Także tak to wygląda. Teraz je tak szybciutko poskładam, bo w drugiej paczce też za nieduże pieniążki udało mi się na eBayu wyczaić PlayStation. Tym razem ma to być Slim, ma mieć dysk 500 giga i ma mieć jeszcze w zestawie 5 gier. No, nie otwierałem jej jeszcze, tylko obciąłem te no, taśmy, żelki, bardzo śmieszne, wytłaczanka od jaj. Dlaczego nie ma jajek? Może i dobrze, bo to by mogło się źle skończyć. Dobra. Są gry. Na razie 3. Little Planet. Także takie 3 gry są. Papiery, papiery, papiery. Co ja to na razie porzucam na ziemię. Mamy kontroler. Kontroler w stanie, wydaje mi się, że dobrym. Dobra, czekaj, ta wytłaczanka też pójdzie na razie na ziemię. Co mamy jeszcze? Po co mi te nożyczki? Kabelek USB, to takie większe trochę niż do telefonu. To prawdopodobnie do ładowania joysticka. Kabelek sieciowy, raczej nie do joysticka. I mamy PlayStation samą.
Aha, miałem mówić, że nie ma więcej nic, ale obiecane było 5 gier i rzeczywiście jest 5 gier. Są jeszcze dwie. Proszę bardzo. Dobra, tu już chyba więcej nic nie ma. Nie ma. Sonka wygląda tak. Dlaczego to jest takie otwarte, to nie wiem. Aha, bo to się tak zamyka. Widzicie, ja się nie znam za bardzo na sonce. Fajne nawet. Dobra, zaraz ją podłączymy sobie i zobaczymy, czy to wszystko działa, jak to wygląda. No nie wygląda jakoś specjalnie, żeby była zniszczona czy coś. Zaraz zobaczymy.
W swoim nanoskafandrze.
Także PlayStation działa. Tutaj akurat sobie Crysis grałem, pograłem już trochę w Turoka. Także wszystko hula. I co? Zgrałem jakieś tam aplikacje, zarejestrowałem się do tego całego Play Store'a i wszystko działa, także używany sprzęt jest w naprawdę dobrym stanie, fajny. Jeszcze chcę Wam pokazać, zanim ten, to wyjdę może z tej gry, żeby nie popsuć, bo tak fajnie to jest zrobione. No, zamknij się. Myślałem, że żeby otworzyć to CD, to trzeba tak, wiecie, ręką to ten, a tu jest po prostu się naciska i to się wtedy otwiera. Natomiast zamyka się ręcznie. Tak to wygląda. Tutaj dysk, jak mówiłem, jest 500 gigowy i wszystko świetnie działa. Myślę, że moje córki będą miały zabawę. I taka rzecz dla tych, co bardziej lubią sobie pogrzebać, to twardy dysk w tej sonce jest tu z prawej strony. Tu mamy taką elipsę, czyli jajowatą przesłonę i paluszkiem sobie tutaj przekręcamy w tą stronę. Może użyjmy drugiej ręki w razie czego, wiecie. W tą stronę i tu mamy, widzicie, twardy dysk. Tu są takie sanki metalowe, które możemy, z tego co wiem, kupić podobno na eBayu. I tu może być dowolny dysk 2,5 cala.
Możemy sobie włożyć. Sony podobno zaleca do 500 giga maksymalnie, ale nie wiem, nie próbowałem jeszcze niczego wkładać. Ale to tak mówię, z ciekawości, jakby ktoś chciał, to tu właśnie się można do tego dysku dostać. Aha, i jeszcze coś. Mam tutaj dużo różnych gier sportowych. U nas w domu się w takie gry raczej nie gra. Może kiedyś będę chciał je komuś rozdać, także jakbyście ktoś był zainteresowany, to piszcie, to ja będę wiedział, czy warto myśleć w ogóle o rozdawaniu tego typu gierek. No, to trzymajcie się, cześć.